Dobra, bo ja zaraz arta kurwa skończę.
A mnie wkurwia ta dziesiątka, bo gra jak szmata totalna, nie?
Czy ty robisz kurwa skok na szczupaka w niego? Dawaj, kurwa, rura! Rura! Puh! <laughs> No i bijesz go jeszcze.
Kto tu? A, dobra. Oj, oj.
<laughs> Ty spierdalaj, gdzie pieprz rośnie, kurwa. Adi, bo tu masz klipa na YouTube'a.
Ważne, się cofam. Niech ten Leon się cofnie na dół.
Ej, kocham fakt, że jestem wyższy od STV.
Cofnąć Leosia? Nie ma sprawy. Jadę, jadę. Czekaj, bo trochę wolno to idzie, ale ja go pcham, to dla ciebie. Kurwa, kierowca Audi. Jednego dnia był pchany przez Tomka.
Ej,
Na masz.
Patera kocham.
Się odbił.
Kocham Patera, co się dzieje.
Wiem, wiem.
Siema!
Kurwa, patrzył się.
Siema! Co tam?
Ty, oni, ale dalej są celowani we mnie.
STT! Dupę, kurwa,
Nie! Leopard mi zasłonił.
Nara.
Dobra, to jedziemy na wycieczkę. Bierzemy misia apteczkę.
Spierdalam. Jedź, jedź! Naprawki nie mam.
Oj, siema, proszę mnie nie dotykać.
Czekaj, jeszcze strzał oddam. Perenow.
Dupą odbijesz. Aha, on już ma... Dobra, po co ci... Wytłumacz mi jego filozofię. Po co ci w dupę przypierdolić, jak można pojechać na przód, nie?
Lecisz. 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 W tajpa, w tajpa, tajpa. Łe! <laughs> Łe! O, żeś się popisał teraz. <laughs> Jaki smaczny borowik. O nie, to kurwa grzyb trujący.
Jebany.
Jeszcze tylko. Wow.
Wiesz, wcześniej chyba zrobiłem tym AMX-em przypadkiem.
Wow.
A za tą bitwę dostałem... Dostałem za tą bitwę.
Nie, no bez jaj.
Myślisz?
Nie będziesz mnie kończył. Ty kurwa online.
10 080 expo.
Co? Dobra, nie? Robię wylew, kurwa. Już mnie chuj strzela z tym wotem.
No i to tak, że
Krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma
nie da się kurwa modułu.
Tak duży
szyk.
No ostatnio
Dział ktoś przykryje się falami, jak na Bóg ocalimy bryg.
Ty patrz, kurwa, operacja wokół. Na beczce.
Nagły huk w uszach grał i już atak trwał, to fregaty uzbrojone rzędem setkę dział.
Pa, pierdolone jak leci.
Czarny dym spowił nas, przyszedł śmierci czas, krzyk i lament mych kamratów przerywa.
Kurwa. Normandia! Lekko.
Ty, a może frontalnie do niego kurwa nie jedź.
O fuck.
<laughs>
Wpadłem.
Ale wstyd. O kurwa.
Ten pocisk, widziałem go.
Strzelił. No tak, odwróć się, kurwa. Ty skurwysynie na arcie.
Weź mi tam spotuj, Eddie.
Jadę, jadę, ale ty wiesz, że szybciej mi rozjebią, zanim ja tam wyspotuję coś. O, o, jest.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Co ty robisz, kurwa, kretynie jebany? Ej, event.
Od ISU dostałem bez spota. Unlucky.
Badger.
No. W garnek nie przebiłem.
Kurwa, podpal tym.
No co, no powiedział, że oczekuję absolutnego minimum. Oczekuję nawet mniej niż minimum. To nie mogę.
Czekaj, bo Szpak Pancer odjebał, kurwa, skok życia.
Kasz klipa? Adi, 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 I'm cooked!
Czekaj, czekaj, on generuje, on generuje, generuje! Jak coś. Dzięki, ChatGPT. Psychiatra mi nie uwierzy.
Poczekaj. <laughs> Gaz, gaz, fuck.
Ty masz bicie jakiekolwiek na tego TVP. Co tu robi beczka?
Nie, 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 musisz dalej podjechać.
Ja no beczka mnie kończy. Albo TVP.
Kurwa, nie trafiłem, bo... Kurwa.
<laughs> O, już trudno, mogę paść, ale to, co widziałem. To moje.
Jak działasz pod tej 11?
Czekaj, bo TVP ładuje.
On nie wie, on nie wie. Czekamy chwilę. Czekamy. Masz pod spota? Dobra, chyba tam nic nie ma, bo by...
A? Proszę bardzo. <laughs> Tego niż kurwa T1.
Widziałem pojeba.
Another one.
Tu nie zużyłem. Ani razu nie zużyłem wszystkich.
Myślę o tej bezecie też. Bo mega, jakby bezeta jest mega jakby
Another one. Another one.
Z doktorów? Leon. Leon jest doktorem teraz. Z policjanta na doktora przeszedł.
bunkra.
Chyba przede mną jest Leoś.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 8, 10, 25, 24.
A gdzie jedziemy? Ej, to jest ten.
Na przepych.
To jest Jasna Góra.
Dawaj przepych. Jak jedziemy na przepychać? Zdążymy tędy? Chyba nie.
Tym piździkiem kurwa żeś mi działo rozjebał. A propos pancerza końca. Pali się! Haha! Śmieję, Burasek mi działo rozjebał. To kurwa wielki. <laughs> Stan bat.
Czemu on stoi? Czemu on stoi? Dostał dwa granaty! <laughs> Jakim chujem stoi?
To, że jakby cię facetka wzięła do tablicy.
Oj.
Co?
Niego. Kochan, leć, leć, leć.
Patrzcie, szybko, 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 szybko.
Jedź do przodu, do przodu.
Zasłońcie mnie.
Łe, kurwa.
Tylko zjedź z niego, bo się nie może ruszyć.
Ile waży Emil?
Mało.
Znaczy, używasz najniższej możliwej grafiki.
Nie, najwyższej możliwej.
I ty kwestionujesz, czemu masz 30 FPS-ów.
A, bo Gaming był klient odpalony, już mam stówę.
Co? <laughs> Jak ci kurwa Wargaming Client wpierdala 70 FPS-ów?
Explain! Explain this!
Topa.
Strzelił.
Ej, bo się ulali, kurwa, z przepychacza.
O kurwa, dobra. Ulewamy się na 705 i 5, jedziemy.
W której części wjedziemy, Adi?
No dobra, jedź!
Czekam tego.
Bo to chcę, ale Hubert stanął.
Dobrze, że jemu nie stanął.
Chciałem skończyć tylko. Jedziemy.
Ha!
No nie widział mnie, to jeszcze nie musiał, nie?
O kurwa, Jadzia.
O kurwa, Ta papierowa jest. Kurwa, MX. Co ty kurwa robisz tym AMX-em, ty psychopato pierdolony?
Ty, bo Jadzia Tiger śpi, on gra na wieży, ale nie wie, że jest...
To jest Tomaszek 09, stary, kurwa.
Kocha, jakie tango leci, chłop dupskiem do nas się odwraca, kurwa się. On dosłownie jak ten dzieciak na T49.
Czemu ich jest Radziecką flagę popierdoloną, streama ci robię.
No, w sumie całkiem dobry moment.
O kurwa.
Jakby... The situation I in.
Tylko ta flaga stoi w miejscu, ona się nie rusza jak tamtym innym. To jest jeszcze inny skin, nie? O kurwa.
No.
Chowam się za bezetą. Ludwikson nie ma opuścić podniesienia.
Siema!
Uuu, Gosia.
Ło. Kręć, kręć, kręć! Czekaj, nie przez kapa, nie przez kapa, nie przez kapa, nie przez kapa, nie przez kapa.
Atakować, punkt C, Niger.
Tylko kurwa...
No kurwa, Andrzej!
Atakuj punkt.
Ty jesteś specjalny!
Co?
Ja już jestem w dupie. A Eltek do mnie wali z dupy.
Co tu robi Jadzia?
Jesteś generalnie w dupę, wiesz, generalnie.
O, bacik.
Albo bata. Bata lecę. Leć w Leosia.
O kurwa, pa, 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 pa.
Tarabata, bata, bata.
Ja mam szakala.
Panowie, rozpędzam się. Rozpędzam się, jadę 50. Good morning.
Ej! On mnie lufą z... On mnie blokuje cel, żebym nie mógł taranować.
Suck my dick.
Kość bata.
No nie! Coś ty zrobił!
Wait, nie skończyłem go.
Ja się taranuję.
Szakala dałem.
Jak?
Zasłaniam cię. A to na skleję z IS-em 7.
Jadę w szakala. Oni się tu się spierdala. Jaki cwel?
Szakal się wjebał w
700.
Oj kurde.
Andrzej Jarek.
<laughs> Żeś kurwa pojechał.
U.
Co?
Kontakt. I Ewer się wjebał na trzeciego śmieć.
Widowiskowo patrza. Siema. Se pograł kolega. <laughs>
Aha, Batchat strzela we mnie.
No. Fox 155 odbił się od Alpine Tigera.
Grzywką, czemu ona mi ciągle kurwa wchodzi na włosy, no ja... Nie. Jadę do ciebie, Oli.
Kurwa. Przed dziewiątego tieru.
Nie taranował, wjebał pod Progetto. Borsuki. Nie, słuchaj, Borsuk. Tieru jest chujowa, potem na mnie czekać.
To poczekaj, przydymie.
<laughs> Kurwa, ale amor.
Zakładając, że nie dostanę od Borsuka? Metry za mną.
Znaczy nie. Nie.
Co?
A no klipiarkę sobie ogarnę.
Czekam, aż tam coś wyjedzie. Nie ma co podjeżdżać.
Tam to znaczy?
No, jak ci mam bardziej przetłumaczyć, że...
Ej! Kurwa, bo się utopię.
<laughs>
Co to znaczyło Geschichte?
Skąd mam to wiedzieć?
Na niemieckim kurwa jesteś.
No i co? I co znaczy kepasa?
Nic. Pasa?
No.
To takie przywitanie, ale takie, co u ciebie bardziej.
Na Śląsku, kurwa. A. No dobra, chciałem powiedzieć, że biała.
O kurwa, topię się. Kebasa biała.
<laughs>
O!
Gdzie ty się wpierdalasz? Wszyscy w domu zdrowi?
Kurwa gościu, dużo jaja mam.
Kurwa.
Kebasa. Dwa bułki.
No to chuj, to jedziemy razem. Ale wiesz, że to jest pakowanie się, kurwa, w paszczę lwa.
Co ty pierdolisz? Nie mogę przejechać. Chodź.
Nie, to nie, to potem w gruzie to nie przejdzie.
To wokół budynku.
Gdzie ja tu od lewej jadę?
O ty pierdolę.
Mówię ci, Big Nigga Balls, kurwa, i lecimy. Chłopaki tam są widoczni. Ej, daj mi go za... Oj!
No.
Cofam się jednak, wiesz? Kurwa, bo tam ich trochę dużo.
No i chuj.
No nie pierdol mi tak.
Które oni robili? No to w sumie wygląda na podjebane od tych. Od Japońców też.
To nie, Francuz... To zajebali Francuzom.
No. No zajebali. <laughs> Zajebali. To jest w miarę oryginalne, ale wróćmy jeszcze do Japońców, bo ci też byli szaleni. No w miarę oryginalne. To podjebali. To już mówiliśmy. To jest takie plus minus bardzo podobne do Gonkiewicza, ale no to drzewko było pierwsze.
No ale nie mamy dowodów na nich. <laughs> Nie mamy dowodów na nich.
Tu weszła kurwa kolejna hurtowa produkcja płyt. Jedno podwozie, drugie podwozie, trzecie podwozie, czwarte, piąte. Oni delikatnie kurwa kształtów dodali. Zresztą na medach jest całkiem podobnie. To samo podwozie kurwa, tylko dokładają plastików jak Ruscy. O, a tu to teraz tak. Tu masz chińskie T341. A tu masz ruskie T43 kurwa.
Chciałeś powiedzieć radziecki.
<laughs> Spłaszczyli go.
Kiedy zastanawiasz się, czemu ruskie...
Tu w ogóle Indian pojechał, nie? Jeszcze. Jak kretyn.
Nie trafiłem pan. Aha, mogłem strzelić sobie w Ferdka. Ja pierdolę, spierdoliłem.
Czy ty robisz misję samobójczą po AMX-a?
Maybe?
Dostał w koło, jedzie kurwa dalej. Ślepy zwiadowca.
Hej! A, Patton tam jest bez spot, tam jest Badger.
Ej, o Riconetę nic nie mówiłeś.
Od niego nie dostałem.
1600 po spocie.
Pierdol się! <laughs>
Sześcioperkowa załoga, pozdrawia. O kurwa!
No! Chyba ślepy jesteś, kurwa, na tego. A ten... Okej.
A ten kurwa co? Miał za predyspozycje samobójcze?
Na ra na na na.
To jest lodówka, lodówka, lodówka.
Wypierdalam. Na ra na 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 na. Dlatego jadę jak debil.
Lodówka ci zajebie.
O! O kurwa! Na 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 na.
Żałuję, że nie mam klip. Żałuję, że nie mam klip.
Umiera każda pojedyncza z każdą sekundą.
Ej, właśnie, a czemu cię w szkole nie było dzisiaj?
Czyż był?
Nie było.
Ty masz kurwa schizofrenię? To z kim ty gadałeś kurwa, jak nie ze mną?
No ciebie nie było, gdzie byłeś?
Ty masz kurwa schizofrenię.
<laughs> Ty, mało dział mamy, nie?
Ale gdzie byłeś, Adrianie? Czemu cię w szkole nie było?
Gdzie byłem, gdzie mnie nie było? To zależy, kto pyta.
Gdzie byłeś?
Kocham mało siły odnowionej.
Panie od polskiego.
Twoja tata.
Na pewno nie w domu.
Panie od polskiego.
No góry.
W ogóle.
Dziadek.
Ja nie żyłem.
Wyjebało mi grę.
Pierdolę.
Znowu mam banę.
<laughs> Tak.
No ja nie mogę.
Myślałem.
A co jak będę miał ochotę akurat na...
Na Fantę to jesteś tylko Mirinda.
Ej, a mam pytanie, bo wy coś szpąciliście wczoraj, że są skrzynki dzisiaj.
Dingnąłem się.
Jakie skrzynki?
Przecież sam o nich mówiłeś, kurwa, przed chwilą.
No ale mówiłeś, że za darmo mają być, to ja muszę
<laughs>
No, dobra,
płacić.
Dingnąłem się.
trzy możesz zdobyć.
Jak?
Dingnąłem się od lajka.
Pierdolę, mówi chyba Jadwiga, <laughs> co tu się dzieje? No nie, bo ładujemy. On też.
Kurwa, no mój bot mi zapierdolił killa.
Taranuję kurwę. Za 200 taran.
Adam Małysz. No dobrze, wspaniale, wspaniale.
Łopa! Woo!
102 metry.
Taran kurwy. Jep! Bek to jest kurwa...
O kurwa, tak.
No to bez po prostu nie grasz.
Czy? O nie. Nie trafiono w pancerz.
Dobra, jedziemy po debila. No i to pluje może 3, masz alfę 360, ale... Nie, to jest 8 tier. No, masz pancerz i bijesz.
Jest pancerne. Dziewiąty nie mogę.
A też go gonię.
Ej, to jest kurwa bot. No to nie jest prawdziwy człowiek.
To jest debil. Dobra, korzystajmy.
Ej, no.
Hopie, ja se HP za. Hopie, on nawet nie strzela. Hopie, ja chyba nie wjadę, nie?
On będzie miał poniżej 10 koła przecież.
Ja go gonię, kurwa, to jest spierdalał przede mną.
No koniec. A no dobra. No.
Czekaj, on ma spierdalać ode mnie.
Tego kurwa godzisz. Dobra, jadę.
No gdzie kurwa iść? Ja go jebię, kurwa. Poczekaj. On był kurwa w strachu przede mną, nie?
Bob się boi hartów, tego jeszcze nie było.
On spierdalał ode mnie przecież pół mapy, kurwa.
To jest ten.
Masz klipy, kurwa. Ja nie mam.